Cześć! <clears throat> Zastanawiałam się, czy przyjść do Was dzisiaj z nowym filmikiem. Jak sami wiecie, mamy od tego tygodnia całkiem nową rzeczywistość i ciężko było mi podjąć decyzję, czy odciąć się tutaj od wszelkiego rodzaju, nazwijmy to, rozrywek, czy jednak potraktować tą moją działalność na YouTubie jako pracę. I skłoniłam się ku tej drugiej opcji. Wyobraziłam sobie, że jest to jednak po części moja praca, mimo tego, że, że nieodpłatna i, i po godzinach. I dlatego postanowiłam jednak nagrać dzisiejszą recenzję. Wybaczcie mi, nie oglądajcie dzisiaj tego filmu. Może kiedyś będzie okazja, żeby do niego wrócić. A dla tych, którzy chcą mimo wszystko próbować żyć w miarę normalnie, jeżeli można w ogóle użyć takiego słowa, to dzisiejszy odcinek jest dla Was. Zapraszam. Dzisiejsza książka jest dla mnie szczególna, dlatego że opowiada o starożytnym Egipcie, który jest mi bardzo, bardzo bliski. I dlatego ten odcinek postanowiłam tak y, trochę przegadać w tym temacie y, w taki niespieszny sposób. Chciałabym Wam też przekazać wiele y, takich ciekawych informacji. Może nigdy nie sięgaliście po taką lekturę, a dzisiejszy odcinek Was zachęci. Y, Po pierwsze chciałam Wam powiedzieć, że dwieście lat temu, w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku, narodziła się w ogóle egiptologia, a za sprawą tego pana, Jeana François Champolliona, który właśnie w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku odszyfrował hieroglify. I oczywiście dzisiaj nie będzie odcinek o tej książce, ale jeżeli bylibyście zainteresowani, jak to zrobił i dlaczego było to takie trudne, że dopiero po wielu, wielu wiekach w zasadzie udało się te hieroglify ponownie przywołać do świadomości człowieka, powiedzmy sobie to współczesnego, to ta książka, Szyfr Egiptu, będzie idealną lekturą uzupełniającą właśnie w tym temacie. Kolejne sto lat później, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim, nastąpiło największe, jak się wydaje, i najbardziej spektakularne odkrycie. Odkrycie grobowca Tutanchamona, które, jak wiecie, zawierało mnóstwo, mnóstwo skarbów, złota, ale również artefaktów takich z życia codziennego, które pozwoliło nam poznać mm, tak naprawdę życie Egipcjan, elity, no a przede wszystkim króla. I o tym odkryciu i o wielu, wielu innych opowiada z kolei ta książka.
Joyce Tyldesley, Egipt jak zaginiona cywilizacja została na nowo odkryta. To jest bardzo interesująca lektura, którą uzupełnia film. Film akurat to, ten jest kupiony na Amazonie, ponieważ nie znalazłam w, na żadnej polskiej tutaj platformie zakupowej um, takiego filmu. Więc to są pozycje, które przybliżą Wam odkrycie w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku właśnie grobowca króla Tutanchamona. No i co stało się sto lat później? Otóż sto lat później, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, książka, o której dzisiaj Wam opowiem. Andrzej Ćwiek, Hieroglify egipskie, Mowa bogów. To jest książka wydana przez Wydawnictwo Poznańskie w takiej mocno y, rzucającej się w oczy kolorowej okładce, o której później Wam y, jeszcze parę słów powiem. Czemu ta książka jest taka niezwykła? Może zacznę od tego, że Andrzej Ćwiek jest y, archeologiem, egiptologiem, y, doktorem pracującym w Deir el-Bahari przy Hatshepsut, ale także był właśnie nie wiem, dyrektorem, można powiedzieć, Muzeum Archeologicznego w Poznaniu przez bodajże dwadzieścia lat. Obecnie wykłada na Uniwersytecie Poznańskim, na Uniwersytecie Adama Mickiewicza i prowadzi też wykłady otwarte w ramach sztuki starożytnego Egiptu czy hieroglifów. Więc uważam, że jest specjalistą w swojej dziedzinie i też bardzo, w bardzo interesujący i ciekawy sposób potrafi przybliżyć nam to, co, uwierzcie mi, jest naprawdę bardzo, bardzo trudne. To nie jest tak, że te hieroglify, które pokrywają setki, tysiące papirusów, zabytków egipskich, były nie do odczytania, dlatego że mieliśmy tak małą wiedzę na ten temat. Otóż nie, jest to, to nie jest język alfabetyczny, to jest język pojęciowo-alfabetyczny, tak można by powiedzieć, który zawiera mnóstwo, jakby wiele interpretacji można mm, oprzeć na jednym tekście. Ale ad rem. Książka jest tak naprawdę opowieścią o starożytnym Egipcie w przekroju bardzo, bardzo szerokim. Nie skupia się tylko na hieroglifach, ale jakby podkreśla to, dlaczego i jak hieroglify były ważne w kształtowaniu całej kultury tego państwa. My tak naprawdę mamy taki ogranicz-, ograniczoną wiedzę na temat starożytnego Egiptu. Wiemy, że były piramidy, wiemy, że były jakieś tam straszące mumie, które wyskakują z kinowych filmów. Więc co może nam zaprezentować egiptolog na temat tej wiedzy, którą wydaje nam się, że posiadamy? Przede wszystkim książka bardzo, mm, bardzo szeroko traktuje temat hieroglifów, czyli tutaj to nie jest żaden podręcznik ani kurs nauki hieroglifów. Bardziej jest to taki spacer po kulturze i historii starożytnego Egiptu, ale nie jest to książka historyczna i absolutnie Was nie zanudzi. Nie bójcie się. Autor poświęca rozdział o faraonie, oczywiście. <clears throat> Wiadomo, że <clears throat> nazwa faraon nie wywodzi się bezpośrednio z Egiptu. Egipcjanie nie, nie nazywali swojego króla faraonem. Jest to nazwa pochodząca z języka greckiego, która przeszła do współczesności, gdyż Egipcjanie nazywali swojego władcę Per-Aa, czyli jakby wielki dom, co przypomina nam zresztą współczesne posługiwanie się takimi terminami jak Pałac Buckingham czy Biały Dom. Egipcjanie stawiali na trwałość swoich budowli. Stąd też kamień był taką, takim budulcem, który zapewniał tą trwałość. Swoje domy budowali przeważnie z cegły mułowej, dlatego też bardzo mało zabytków tego typu przetrwało do naszych czasów. Natomiast wszystkie budowle kamienne, które w tym grobowce, właśnie wspomniane piramidy, przetrwały do dzisiaj, ponieważ one miały Egipcjanom zapewnić życie wieczne. Rozdziały w książce są krótkie, szybko się je czyta, są bardzo intensywnie napakowane wszelkiego rodzaju wiedzą, która podana jest w taki bardzo atrakcyjny sposób. Także książkę bardzo przyjemnie się czyta. Dodatkowo okraszona jest kolorowymi ilustracjami, które jakby potwierdzają słowa autora, obrazują to, o czym on pisze. Czasami nawet nie zwracamy uwagi na wszelkiego rodzaju detale, które widnieją na zabytkach. Patrzymy na nie jako na całość, natomiast autor właśnie czasami zwraca nam uwagę na rzeczy, które wydają nam się nieistotne. Między innymi z książki dowiadujemy się właśnie bardzo wiele o hieroglifach i Wtrącę tutaj taką informację na temat okładki. Każdy czytelnik po przeczytaniu tej lektury będzie wiedział, że jeżeli hieroglify skierowane są w prawą stronę, to znaczy, że należy czytać je od prawej do lewej. Jeżeli wszystkie te buźki, dzióbki, nóżki skierowane są w, le- w lewą stronę, to należy je czytać od lewej do prawej. Nigdy w mm, hieroglificznych tekstach nie spotkamy się z czymś takim, co zaproponowało nam wydawnictwo poznańskie, czyli że e, ptaszek będzie skierowany w lewą stronę, a człowiek w prawą. Nie ma w Egipcie e, tego typu zestawień, gdzie jedna, e, jeden hieroglif patrzy w jedną stronę, drugi w drugą. I o tym dowiecie się tutaj z tej książki, więc e, jakby mówiąc o minusach, na pewno minusem jest zaprojektowana okładka, ponieważ każdy czytelnik tej książki będzie po przeczytaniu jej wiedział, że nie było takiej możliwości. I to w zasadzie jest chyba jedyny minus tej książki. Na szczęście nie ocenia się książki po okładce, a ja zaprezentuję Wam jeszcze kilka ciekawostek, które znajdziecie w tej książce. Zwróćcie uwagę, że w starożytnym Egipcie wszelkie tworzone zabytki nie są podpisane, tak? Teraz jeżeli malarz maluje obraz, rzeźbiarz tworzy rzeźbę, to zawsze wiemy, kto był autorem. Natomiast w Egipcie zasada była trochę inna. Tam sztuka była anonimowa, nie była podpisana. Zdarzają się naprawdę pojedyncze przypadki, kiedy znamy bardziej warsztat twórców niż podpisane konkretne dzieło przez jakiegoś rzemieślnika, bo tak w zasadzie można było traktować tych rzeźbiarzy, jubilerów czy budowniczych. Kolejna ciekawostka związana jest w ogóle z ukazywaniem człowieka w sztuce egipskiej. Ten słynny taki krok Walk like an Egyptian. Oczywiście wynika to z tego, że Egipcjanie podchodzili do sztuki w ten sposób, że należało zaprezentować obiekt w jego najszerszej płaszczyźnie, w, rozkładając go jakby na poszczególne części pierwsze. Stąd też pierś była ukazana z przodu, potem w okolicach pępka był skręt, nogi były z profilu, twarz tak samo, oko było a, y, z przodu.
To, to jest charakterystyczne dla starożytnego Egiptu i każde dziecko już wskaże, który obrazek powstał właśnie w Egipcie. Nazywa się to ujęcie takie płaszczyznowe aspektywa. W dalszej części książki autor przybliża nam mm, trochę informacji na temat odczytania hieroglifów, na temat ym, znaczenia hieroglifów i tutaj mogę Was ym, odesłać dla tych, którzy byliby też zainteresowani trochę pogłębieniem tematu bądź spojrzeniem na niego z innej strony, mogę Was odesłać do książki Pierwsze Słowo wydanej przez P I F Martina Kuckenburga i tutaj właśnie są rozdziały poświęcone hieroglifom, bo oczywiście książka nie skupia się tylko na tym, to jest taka szersza perspektywa. Jest, są tu rozdziały, jakby część o języku i część o piśmie. Ale wróćmy do naszej książki. Jak już wspomniałam, autor przytacza również opowieści o odszyfrowaniu hieroglifów i snuje taką opowieść, dlaczego te hieroglify były tak ciężko, było tak ciężko rozszyfrować. Przede wszystkim musimy zdawać sobie sprawę, że są to ponad trzy tysiące rozwoju pisma. To tak jakbyśmy dzisiaj próbowali usiąść nad kroniką średniowieczną i uważać, że wszystko, co tam przeczytamy, będzie dla nas jasne i oczywiste. Tak nie jest. Co więcej, Egipcjanie zapisywali tylko spółgłoski. Nie było tam samogłosek. Dlatego egiptolodzy bardzo często no, mają problemy z rozszyfrowaniem samego brzmienia słowa. Nie wiemy tak naprawdę, jak Egipcjanie wymawiali te słowa. Zwyczajowo pomiędzy spółgłoski wstawiamy samogłoskę e. Hieroglif mógł mieć kilka znaczeń, czyli obrazek mógł przedstawiać to, co faktycznie sobą reprezentuje, na przykład bochenek chleba, ale znak mógł też stanowić jakieś pojęcie, ale mogły być też pojęcia abstrakcyjne. Mogły być też pojęcia, które wskazywały, jak mamy rozumieć dane słowo. Były też fonogramy, takie naśladujące dźwięki i determinatywy, które mówiły o tym, do jakiej kategorii należy dane słowo. Większość tekstów zapisywano na papirusach. Oczywiście te, które miały służyć wieczności, malowano bądź ryto w kamieniu, w grobowcach i, i na różnych posążkach czy rzeźbach. Były również amulety, skarabeusze, które wkładano między bandaże zmarłego, które też miały w jakiś sposób być zaklęciami i zapewniać wspaniałe życie wieczne. Ale część informacji zapisywano na tak zwanych ostrakonach, ostrakach. To były bardziej takie teksty codzienne, krótkie liściki, informacje, próbki takie, pisma. I ostrakony to były tak naprawdę takie kawałki gliny gdzieś ze zbitych dzbanów, czyli tak można by powiedzieć, że nic się w Egipcie nie marnowało. Wszystko zostało używane ponownie. Język hieroglificzny był językiem trudnym i tak naprawdę około jeden procent społeczeństwa w ogóle potrafił pisać i czytać. Zawód pisarza był zawodem bardzo mm, pożądanym, ale też był bardzo trudnym i wymagającym. Znamy chyba na dzień dzisiejszy siedemset, między siedemset a dziewięćset, już teraz też tak dokładnie nie pamiętam, hieroglifów, znaków hieroglificznych. Więc y, pisarz to była elita y, w społeczeństwie y, egipskim i bardzo, i zawód bardzo szanowany i bardzo potrzebny. I na tym jednym procencie ta wielka cywilizacja opierała się, trwając tak długi okres czasu. Jak pisze autor, w okresie ptolemejskim, czyli w tych czasach, które my znamy tak najbardziej z panowania Kleopatry siódmej, było już tych znaków hieroglificznych nawet kilka tysięcy. I tutaj Wam podam jeden przykład yy, odczytywania hieroglifów i czemu one były takie skomplikowane, jak można było jedno słowo zapisać na przykład na dwa sposoby. Słowo nefer, oznaczające piękny, dobry czy doskonały, zresztą znamy to słowo z imienia Nefertiti, z tego pięknego popiersia, które znajduje się w muzeum w Berlinie. Można było zapisać na dwa sposoby. Wyrażające je przez rysunek tchawicy i serca, ponieważ wymawiamy go wtedy jako nyfyry, czyli tak jak Wam mówiłam, wstawiamy samogłoskę e i wymawiamy nefer, ale można też było zapisać każdą głoskę osobno, czyli N jako rysunek wody, to są takie fale, F jako rogata żmija i R jako usta. W książce są oczywiście zawarte całe tabele hieroglifów, więc jeżeli chcecie na przykład napisać swoje imię w tym piśmie, to jak najbardziej. Są znaki dwugłoskowe, wielogłoskowe, które też pomagają nam w jakiś sposób odszyfrować te najprostsze informacje, na przykład imiona faraonów. Co jest też ciekawe, Egipcjanie właśnie nie znali jednego kierunku zapisu hieroglifów. Oczywiście najbardziej chyba zorientowana była ta forma w prawo, ale również można było zapisywać od lewej do prawej, od prawej do lewej, ale można było też zapisywać z góry na dół, z dołu do góry. Wszystko to zależało od tego, jak kompozycja wpasowywała się w, w to, co oni chcą zaprezentować, wyrazić czy utrwalić w kamieniu, na przykład w kamieniu. Wynikało to z tego, że Egipcjanie byli wielbicielami symetrii i na przykład czasami pewne słowa były łatwiej im zapisać w sposób odbiegający od jakichś standardowych czy ogólnie przyjętych, czy najczęściej występujących form. No i dalej w książce przechodzimy już do takich bardziej rozłożonych na części pierwsze informacji dotyczących hieroglifów. Poznajemy ich coraz więcej. Autor nas za rękę jakby prowadzi przez te podstawy języka hieroglificznego. Może to być też bardzo fajna taka praca z tą książką, kiedy otworzymy sobie jakąś ilustrację i spróbujemy chociaż przyjrzeć się tym, temu, co tam jest napisane. Informuje nas też o, o wielu ciekawostkach i właśnie jedną z nich jest to, że Egipcjanie trochę inaczej postrzegali strony świata. Oczywiście tak jak wszystkie kultury <clears throat> w zasadzie też znali cztery kierunki. My znamy północ, południe, wschód, zachód i jakby to naturalnie północ i wschód są dla nas tymi kierunkami najważniejszymi. U Egipcjan było odwrotnie. Oni patrzyli na południe, oni patrzyli tam, skąd Nil y, zaczyna wylewać, skąd rzeka przybiera. Y, patrzyli na południe, ponieważ stamtąd życiodajny Nil przy, przywozi, przy, przysyłał wodę, która była niezbędna im do życia. Również na południu słońce ma swój zenit, więc jakby to podwójnie było dla Egipcjan najważniejszym kierunkiem świata. I Egipcjanie stali przodem do południa i stąd tam był przód, na północy był tył. Ponieważ większa część społeczeństwa jest i, i zarówno w Egipcie i teraz jest praworęczna, więc siłą rzeczy drugim ważnym kierunkiem był zachód.
I zachód jest też synonimem słowa prawy, czy prawa strona. No a jak Egipcjanie nazywali swój kraj? Czy kiedyś się zastanawialiście, jak Egipt się nazywał w epoce faraońskiej? Kemet, czyli czarna ziemia. Kymy ty, ale my właśnie wstawiamy dwie samogłoski e, więc czytamy to jako Kemet. Jak nazywali Nil? Największą rzekę. No przecież nie Nil, tak? Otóż nazywali ją po prostu rzeka Iteru. Kolejną ciekawostką jest to, że trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, czyli ten kalendarz ustalony, no dla nas oczywisty, składający się z czterech pór roku, z dwunastu miesięcy, z trzydziestu dni, tak naprawdę zawdzięczamy właśnie Egipcjanom. I tutaj też w tej książce dowiecie się wszystkich ciekawych rzeczy na temat podziału roku na miesiące. Nauczycie czytać się z tej książki dat, poznacie miary długości, miary powierzchni, jednostki wagi. Bardzo, bardzo dużo informacji. No i ostatnia część tak naprawdę tej książki zainteresuje tych, którzy lubią podróże, którzy lubią zwiedzać i którzy oczywiście byli w Egipcie albo chcą się wybrać, ponieważ autor y, zabiera nas w taki swoisty przewodnik, w taką swoistą podróż y, po najważniejszych miejscach i zabytkach starożytnego Egiptu. Opisuje je w sposób niesamowicie ciekawy, taki, który pozwala nam na następną wyprawę do Egiptu spojrzeć na ten kraj i na te zwiedzane przez turystów podczas wycieczek zabytki w zupełnie inny, taki niekonwencjonalny sposób. Autor jest świetnym gawędziarzem, potrafi naprawdę snuć opowieści, potrafi fascynować tym Egiptem. No ja nie muszę Wam powiedzieć, że czytałam tą książkę z wypiekami na twarzy. Robiłam sobie mnóstwo notatek, mnóstwo informacji mnie zainteresowało. Na pewno, na pewno jest to lektura y, dla tych wszystkich, którzy chcą dowiedzieć się czegoś więcej y, o starożytnym Egipcie. I tu dostaną taką skondensowaną porcję wiedzy. Nic więcej nie trzeba. Po tej książce dowiecie się wszystkiego, co tylko y, dotyczyło starożytnego Egiptu. Znajdziecie odpowiedzi na mnóstwo pytań i na pewno y, będzie to wielka, wspaniała przygoda intelektualna. Także bardzo, bardzo gorąco polecam tą książkę. No i cóż, i widzimy się w kolejnych recenzjach, w kolejnych filmikach. Do zobaczenia. Cześć!